Seks dobry wszystkim. Seks dobry wszystkim. Nazywam się Anna Moderska, jestem edukatorką seksualną, certyfikowaną edukatorką seksualną z ponad 20-letnim stażem w edukacji seksualnej i ponad kilkunastoletnim, dwunastoletnim, jeśli chodzi o branżę edukacji przez gadżety erotyczne osób dorosłych. Natomiast oprócz tego prowadzę warsztaty, szkolenia i robię takie różne fajne rzeczy. I dzisiaj opowiem Wam co nieco o punkcie G, ale nie od początku do końca, historia świata punktu G i strefy Grafenberga, bo o tym jest inny film na tym kanale, który mogę tutaj podłączyć w którymś momencie. Za to, co bym chciała opowiedzieć dzisiaj, to trochę bardziej o tym, jak niesztampowo możemy podejść do strefy Grafenberga. Niesztampowo, ponieważ pewne rzeczy już się utarły. Wiemy, że strefa Grafenberga znajduje się na przedniej ścianie pochwy, mniej więcej 5, 2,5 do 5 cm w głąb, czyli nie za głęboko. Jest ona wyczuwalna wyraźnie pod palcami. Jest to taka przestrzeń, która ma lekko chropowatą fakturę i która pod wpływem podniecenia napełnia się krwią i wybrzusza, uwypukla. To tak bardzo z grubsza. Stymulacja tego miejsca przez docisk może wspomagać bardzo intensywne orgazmy, doprowadzać do kobiecych wytrysków, kobiecej ejakulacji. Oczywiście nie zapominajmy, że chodzi tutaj bardziej o to, żeby stymulacja była dopasowana do potrzeb odbiorczyni, odbiorcy tejże stymulacji, czyli powinna być w takiej intensywności, w taki sposób serwowana, jak ta osoba preferuje i wtedy i tylko wtedy może być ona przyjemna lub też może zakończyć się szczytowaniem i wytryskiem, więc miejmy to na uwadze. Trochę nas pornografia przyzwyczaja do takiego myślenia, że tam można jakieś rzeczy szarpać bardzo. Nie szarpiemy, delikatnie dociskamy i to powinno pomóc. I teraz oczywiście, że pewien standard mówi też o tym, że używamy do stymulacji punktu G gadżetów łukowato wykończonych z główką wystającą, takich, którymi łatwiej będzie dociskać właśnie ten punkt G. Wiele wibratorów do punktu G wygląda jak taka laseczka z kulką na końcu, albo taki łuk z wybrzuszeniem kulistym na końcu. Taki gadżet bardzo łatwo jest używać, bardzo łatwo jest docisnąć, ponieważ on ma pewną krzywiznę, która pomaga przy niewielkim ruchu na intensywny docisk tego punktu czy tej strefy.
Oczywiście też strefa Grafenberga to nie jest jedno miejsce, dlatego mówimy bardziej o strefie, ponieważ jest tam dużo różnych struktur, które razem stymulowane i masowane w czasie stosunku lub w czasie pieszczot mogą doprowadzić do orgazmu. I to też należy pamiętać, że to są różne struktury, które akurat tam, przez które właśnie przez tą strefę G możemy jednocześnie w jakiś sposób bardziej zorganizowany stymulować. Wibratory i dilda do punktu G zazwyczaj są lekko twarde, właśnie jak powiedziałam, wykończone tą główką i faktycznie takie akcesoria są bardzo powszechne i wszyscy w zasadzie wiedzą, że właśnie takie akcesoria najlepiej będą masować strefę Grafenberga. Dzisiaj trochę inaczej, ponieważ okazuje się, że nie do końca jest tak, że trzeba koniecznie mieć łukowaty gadżet i trzeba koniecznie mieć taki właśnie intensywnie wygięty z uwypukloną główką. Czasem możemy sięgnąć po zupełnie coś innego. Z pewnością trzeba mieć na uwadze, że gadżet powinien być twardszy i powinien to być gadżet penetracyjny z dwóch powodów. Jeden, penetracyjny, bo trzeba go włożyć do pochwy, bo tylko w ten sposób możemy dostać się do strefy Grafenberga. Twardszy, ponieważ musimy go odgiąć, musimy go docisnąć do punktu G. W przypadku miękkiego gadżetu niestety nie uda nam się to zrobić. Dlatego ten nasz gadżet powinien być twardszy. Dzisiaj pokażę Wam taki właśnie przykład świetnego akcesorium, który jest właśnie idealny do takiego masażu. I to jest naprawdę, zobaczcie, mały wibrator. Wibrator marki Dame, amerykańska marka. Marka Dame jest marką gadżetów dosyć luksusowych, silikonowych, pięknie wydanych, ale też ma wielkie niespodzianki, ponieważ ma tak zwany łatwy entry point, to się mówi, czyli ma akcesoria w bardzo atrakcyjnej cenie dla osób tak zwanych początkujących. Ja Was zaręczam, że ten gadżet nie jest dla początkujących, on jest dla każdego. Natomiast jest fantastyczny, jest poręczny, wygodny, nieduży. I to jest dip. Dip, jak sama nazwa wskazuje po angielsku, jest do zanurzania. On służy do zanurzania do pochwy. I przez to zanurzanie, nie mogę mikrofonu zasłaniać, i przez to zanurzanie właśnie możemy masować wejście do pochwy, możemy masować właśnie punkt G i łechtaczkę. Jest lekko szpiczasty, ma pewne takie wybrzuszenie na górze, taką płetwę wypukłą, wyraźną. No i jest wygięty leciutko łukowato. To nie jest intensywne wygięcie, to jest takie lekkie wygięcie. I to lekkie wygięcie wystarczy, żeby punkt G dobrze masować tym gadżetem. Przy płytkiej penetracji masaż tego punktu może odbywać się w różne strony i na boki i w taki sposób jak łyżeczka, tak, wyciągana i wysuwana. Zawsze jednak masujemy tą górną część, czyli tak dociskamy, żeby ta przednia ściana pochwy była dociśnięta przy wsuwaniu i wysuwaniu, żebyśmy czuły, jak wysuwając gadżet dociskamy tą strefę. I taki gadżet <clears throat> naprawdę atrakcyjny cenowo, dość cichy. O, słyszycie go bardzo? Bardzo go nie słychać. Tylko troszkę go słychać. Ma niskie częstotliwości. Naprawdę kilka programów, które wystarczają całkowicie, żeby ten gadżet był adekwatnie dopasowany do szerokiego grona odbiorczyń i odbiorców i będzie fantastycznie masował punkt G, nie będąc specyficznie gadżetem do punktu G. I to dotyczy się w zasadzie wszystkich zabawek i wibratorów, które służą do penetracji, a nie są nie muszą sięgać za głęboko, tak? Wystarczy lekkie wygięcie, dobre wykończenie tutaj przy tej części właśnie górnej, plus dobry silnik. To musi być niska częstotliwość wibracji i to musi być, no, żeby było komfortowo, cichy gadżet. Bo wiadomo, no, kto by chciał uprawiać seks z głośnym wibratorem? No nikt nie chce. Chcemy, żeby to było cichutkie, żeby nam nie przeszkadzało. Wiecie, kobiety już są wystarczająco zdekoncentrowane, rozproszone, żeby jeszcze dodatkowo mieć gadżet, który będzie rozpraszał dodatkowo. Więc gadżet musi być cichutki. <clears throat> Chyba że nie ma rady, no to włączamy głośną muzykę, którą kochamy, która nam się wydaje być seksowna. Wyłączamy wszystkie przeszkadzacze, które mogą nas rozpraszać, wyciszamy się i wtedy uprawiamy wspaniały seks. Gadżet penetracyjny zawsze używamy z żelem, to znaczy oczywiście są osoby, które powiedzą, że nie potrzebują żadnego żelu, bo nawilżenie mają wystarczające. Absolutnie okej. Ja natomiast uważam, że taki żel zawsze ułatwia wprowadzenie, na pewno powoduje, że taki gadżet będzie delikatny dla ciała, nie nastąpi tam żadne podrażnienie. Plus możemy skorzystać z takich opcji ciekawszych, czyli na przykład może to być gadżet, może to być żel rozgrzewający sam raz na zimę, może to być żel stymulujący, nawet są takie specjalne, które stymulują strefę Grafenberga.
I to jest bardzo, bardzo fajne. Warto sobie na to popatrzeć, ponieważ doznania takie mogą być bardzo ciekawe. To by było na tyle ciekawostek na temat punktu Grafenberga, strefy G i niestandardowych rozwiązań do masażu punktu G. Zapraszam Was do subskrybowania, polubiania tego kanału, do komentowania. No jeśli komentarz będzie w moim odczuciu wyjątkowo nieodpowiedni, to oczywiście ja usuwam komentarze takie. Nie robię tego jakoś religijnie i regularnie, ale w końcu do nich dojdę i też je usunę. Więc nie ma sensu, słuchajcie. Za to szeroko zapraszam, otwartymi ramionami witam konstruktywne dyskusje i pytania, i propozycje, i pomysły co do tego, co możecie wy zaproponować jako temat filmu, ale też co do tego, co możecie opowiedzieć ze swoich doświadczeń. Oczywiście na tyle, ile możecie opowiedzieć i macie ochotę powiedzieć w komentarzu. Do zobaczenia w następnym filmie. Zapraszam Was do oglądania innych materiałów na tym kanale. Zawsze jest tak, że więcej osób oglądających trafia tutaj jakoś tam z YouTube'a i to są nowi oglądacze, więc ja gorąco zapraszam Was do oglądania kanału, do subskrypcji, oglądania całego kanału, szukania tam treści, które mogą być dla Was ciekawe. Być może już się pojawiło coś, co będzie dla Was ciekawe. Po prostu. To do zobaczenia. Cześć!